Siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj kolejny odcineczek z mojej seryjki, w której ogrywam sobie Polską w H R E. I tym, w tym epizodzie rozpoczniemy zabawę z poszerzaniem terenów cesarstwa. Więc pora na wojen-, wojenkę z Moskwą bez udziału cholernych Osmanów. Doskonale. Możemy we-, jednak mogę jakiegoś sojusznika wezwać? Dobra, chyba nie trzeba. Flotą się nie przejmujemy. Yy, wyruszacie tutaj. A tą armią ruszymy tu, w okolice Moskwy. Te południowo-wschodnie tereny, co zdobyła Litwa, są trochę problematyczne, no bo są takie strasznie rozciągnięte. No ale no z drugiej strony nie ma co narzekać. Za bardzo. Idziemy oblegać Moskwę i okolice. Możemy dalej nawracać? Możemy dalej nawracać, dobra. Tracimy wpływy w cesarstwie i nie przeprowadzimy kolejnej reformy, no trudno. Trudno, trudno. Chyba ta sprawa nam dopiero rozstrzygnie się w momencie, kiedy s-, rozwiążemy sprawę związaną z, z wojną religijną. Trzeba będzie do niej się powoli przygotowywać. Ojeju. O, o, o. Bo nam zaraz zdobędą Smoleńsk. No chyba mają lepszych generałów, jeśli chodzi o obleganie. Podeślijmy trzecią armię. Zdobądźmy Smoleńsk. No i ruszamy na Wilno, bo te widzę, że ich wojska nam się trochę rozcho-, rozeszły. Jest automatyczne, y, obleganie jest, a pozostałą trójką będziemy dowodzić. Dobra. Ruszamy. No dobra, to, na, to ruszamy tu na Wilno. No dobra, i pyk, armia mosk-, moskiewska została wyeliminowana. Chyba mają lepsze morale ode mnie, bo tak trochę średnio mi szła walka z nimi. No w sumie nie mamy żadnej reformy związanej z Alką, więc to nic dziwnego, że potoczyły się tak sprawy. Dobra, to, to ty tu, a ty na Inflanty. Ty sobie dalej oblegasz, dobrze. Dobrze. I wyzwolimy te tutaj tereny, żeby je w przyszłości wcielić do cesarstwa. Nawracamy sobie, nawracamy sobie terytorium. O, królewiec. Możemy tu wybudować teraz manufakturę, nie? Bo nas stać. A, nie mogę.
To będzie się liczyło jako manufaktura? No sprawdźmy do statków. No dobra. Nasze wojska niech idą na terytorium Riazaniu, bo widzę, że chcą odbić terytoria. A ty przerwij to i idź Jarosław odbić. I wy kierujcie się na północ, bo tu chyba będzie nas czekała bitwa. Dobra, plus jest to, że udało nam się przerwać oblężenie, a ty tu, o. O, widzę, że tu... W ogóle porównajmy sobie. No, mają lepszą armię. No bo oni, oni chociaż mają jakieś premie do morali, a my co? Eee, już nie będę kończył co. Dobra, ty tu. Chcą odbić Moskwę, dobrze. Ty tu, a ty tu. A ty ruszysz na nizinnych, nizinny ten yy, Nowogród. O, przechwyciliśmy armię. To ty pójdziesz na Newę. Spalmy im ich centrum handlowe. Moskwa już też ma powoli dojść, więc może chociaż jak najwięcej hajsu od niej wyciągniemy. Stricte z Moskwy. I trzeba pamiętać, Jakub, że zrywamy im sojusz z Osmanem, żebyś nie popełnił tego błędu. Okej. O, po, o, właśnie, pojawili się kozacy. Będę mógł rekrutować kozaków, tylko najpierw muszę im dać to, no właśnie, o, o, o. O, dwa rodzaje przywilejów. Okej, wyruszacie tu. Newa zdobyta, więc tobie w sumie możemy dać oblegaj tę prowincję na razie. I ty ruszysz tutaj. O, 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 darmowy manpower. Dzięki, powiedzmy, że dzięki nawet y, Turkom. I wy idziecie przechwycić ich. I czy tu są jakieś fortecy? Fortecze? Nie, nie ma. Ci... Korupcja. No dobra, nie... No dobra, stabilność jeden, trudno. Okej, okej. Okej, tutaj ruszamy. Moskwa już chyba ma dość. Nie, to Riazan pierwszy. Tak jest. No dobra, jak to wygląda? A gdzie? Raz, dwa. A czwarta armia gdzie jest? Tu jest raz, dwa, trzy. A, tu są, dobra. Jak padnie ten fort, to zaczniemy dyskutować z Moskwą. Czy nasza armia nie jest wspaniała? Tak, zgodzę się, nasza armia jest wspaniała.
A, dyplomatyczna ten, reputacja plus jeden. O, i możemy rozwinąć kolejny raz yy, ideę ofensywną. Ryga se podbiła. O. A my do kiedy mamy z nimi trusa? Do czterdziestego ósmego. To zaraz będziemy mogli rozszerzyć tu na tym terytorium. Dobra, przede wszystkim hajs. Potem jest to. W sumie możemy dać im hum, humiliated, nie? Tak jest. Co mi da? O, zwiększymy sobie to, to. O, jest. No i pyk, nic na razie od nich nie bierzemy. Tak, nam dowódca umarł. No, trudno. No i teraz zrobimy to. Po co my tu przyszliśmy w ogóle? I teraz jest Expanded, tu gdzieś było Expanded Empire. Dostaniemy cztery punkty. To akurat nam się już nie przyda. Ale od razu ich nawrócimy siłową i weźmiemy hajs. No i, i Imperium Świętego Romana na wschód się rozciąga. Teraz weźmiemy Rygę. I ją, te, ją też nawrócimy. A Kazań mogę? Nie, nie mogę. Hmm, szkoda. To by było zabawne, jakbym mógł Kazań. O, i mamy hajs, więc możemy manufaktury pobudować. Jeb, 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 jeb. I małe. Jeb, jeb, jeb. I nowy dowódca, dowódca, dowódca. Hmm. O, zginął nam doradca wojskowy. Hmm. Więc weźmy tego od obrony. Fortec. No dobra, więc ty tu, ty tu, no bo chyba raczej... O, z Danią będziemy się tłukli. W sumie odbierzemy im te terytoria. Albo chociaż nam się tak zdaje, że to zrobimy. A to zadanie nam zaliczyło? Za tą manufakturę? Czy to się jeszcze buduje? Jeszcze się buduje, to nie wiem. No wyślijmy temu Dortmundowi. Okej. Okej. No nie, no nic teraz nie zrobię, no. Będę wybierany ciągle cesarzem, ale no nic nie zrobię z tymi... Bo musiałbym te centra handlowe zniszczyć. No widzę, że Rupin się rozwi- nieźle rozwinął. Mędl- Mengleburgia też raczej nas lubię. Ale czemu jesteś pro... A... Ja cię wyzwalam, a ty jesteś pro... A, protestancka. O, i P D T z Moskwą. Będę mógł znowu do Moskwy przyjść, a weźmiemy wszystkich sojuszników. A Dania im nie odpowie. No dobra. Ponowna wizyta do Lubeki i do Moskwy. Dobra, to szybko.
Kolejna wizyta w Moskwie i w Lubece przy okazji. No dobrze. A weźmy sobie, stać nasz. Nie, nie! Aha, bo ci robią desant. A, straciłem moją jedną jednostkę. Mówię, co? W ogóle tak się zastanawiałem, co oni wyprawiają tutaj? A tu taki surprise, motherfucker. I wziąłem pożyczkę. No dobra. Wy znowu do Moskwy. Dobrze. Aż... A, zaatakowaliście Danię. <laughs> Może, może dlatego, dlatego nie chcieli dołączyć. No dobrze. Ta wojna z Moskwą wydawała mi się, że będzie bardziej epicka, a tu... E, nieważne. Ja widzę, że ten zamek w Smoleńsku jest jakiś, niedo, jakiś dziwny, bo strasznie... Albo oni mają samych geniuszy związanych z obleganiem, albo coś tu kurde nie gra. A, już zdobyłem Lubekę. A, już ją nawróciłem. No dobra. Dawaj hajs. A, a co mi da, jak was spalę? Zobaczmy. Warszawa rozwinie się mocno? Czy, czy dupa? Czy dupa? trzydzieści dwa było, nie? Już nie, nam nie dało. Mhm. No dobra. To nam się z pewnością przyda. No to ruszamy na wschód, no bo oni raczej już raczej nic innego nie mają. No, już tu widzę, że protestantyzm i reformacja, kalwinizm z luteranizmem przyjęli to. Ojeju. Hmm. Ojeju. O, za, za, zaliczyło. Czyli to też jest liczone jako to. Warto wiedzieć. O, kozacy. O! W sumie to nie głupi pomysł, żeby zrekrutować armię kozacką. Taką będzie kolejna. A ile mogę tych kozaków? Pięć. No dobra. No to zróbmy jako raz, dwa, trzy, cztery. Raz. No, nasza armia jedna stała. Miałem pewnie jakiś plan związany z nią, a... A nieważne. Pyk. Wyruszacie tu. Ryga zdobyta. No dobra, no więc pora znowu dobić Moskwę. <laughs> Porażkę w cesarstwie sobie odbijemy w, na wschodzie.
No chyba, że po... A jakby wyglądało powyzwalane te państewka? Gdzie było? W sumie byśmy mogli Estonię. W sumie byśmy z nimi graniczyli, byśmy mogli tutaj wrzucić do cesarstwa. Nie, wolę Estonię większą, dobra. Tu nie. Psk... O, Psków byśmy... Kła... Ale to by było jako... A Psków? O, byśmy mogli Psków, byśmy mieli kolejne państwo do włączenia do cesarstwa. Twer byśmy mogli. A to byśmy mogli sobie zdobyć. Byśmy mieli hajs. Ile by mieli maksymalnie? Czekaj, to i to. O, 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 o. To by była uczciwa cena, nie? Tak, abyśmy te, ma a te małe główienka byśmy sobie w przyszłości yy, no, pozajmowali, nie? I włączyli do cesarstwa. Też jest plan. I, i nam by jakaś wysoka ekspansja nie wskoczyła, no bo my nie bierzemy tego głównie do, do siebie. O, o, o. Powinniśmy wykonać zadanie teraz. A sześć potrzebuję. A jak mogę sześć, jak mogę maksymalnie pięć? Co ja mam z tym fantem zrobić? Kurde. No bo nie mogę więcej, nie? Czyżbym miał... No. Ale bez sens. No dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kolejna armijka. Okej. Hmm. O. No chyba, że jak mi się... Czekajcie. To może za dużo tego... No dobra, nieważne. Zobaczymy, czy to właśnie zależy od tego, co... Bo tam było ilość armii. No dobra, dobra, dobra. Tu mi gdzieś generał umarł. O właśnie, o to, o tego pana mi chodziło. Nawet to jeszcze jedna armia nie ma generała. Ty masz. Ty nie masz. Oblegająca armia z, w teorii z Podola. Nie ma. No dobra. Panie Bogusław, idziesz teraz tu. Tobie dajemy to, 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 to. To, to i to. I to, i to, i to. Do oblegania. Baw się dobrze. Tobie damy to, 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 to i to. Baw się dobrze. No i czekamy, aż się łaskawie zgodzą, nie? No, to raczej nie powinno już być trudne. Resztą zajmą nasze małe przydupasy. Ty idziesz spalić Moskwę. No i teraz zobaczmy, czy mogę więcej jednostek zrekrutować. A mogę, faktycznie to tak działa. No dobra, będziesz miał jedną większą, będziemy mieli jedną ponad limit. Potem sobie wybudujemy budyneczek jakiś. No dobra.
A, a, no dobra, nasza nowa armia będzie mogła się wykazać. Idziecie. Okej, no i powinniśmy wykonać zadania, nie? Więcej niż sześć. Aha, czyli nie wykonamy. Mhm. Mamy za małą armię, żeby wykonać własną misję. Ciekawe. O, trus. No, małe zwycięstwo Moskwy, nie? No dobra, zobaczmy, jak nasze wojska się spisą. Kozackie regimenty. Hmm, nie jest tak źle. Pomożemy wam, no trochę was wciągliśmy w ten burdel, więc wam pomożemy z buntownikami. Tak, tak, możecie przez nasze terytorium, o. No i pyk. Moskwa już ma dość, czy jeszcze udajecie, że... A, o. I pyk. Ładna, nie, państewka? Tak jest. A, je... A, bo ja teraz automatycznie daję im... Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Tak was nikt nie zaatakuje. Niech macie, macie trud z Moskwą, więc nikt was nie zaatakuje. Expanded. Trochę bez sensu teraz to robię, ale już się pobawimy mechaniką. O, pyk. Ryga jest teraz w cesarstwie. Aha, bo ja mam nowe prowincje. To... No nie, dobra. To spłaćmy dług. To może pobudujmy sobie więcej budynków, o, do tego. Pyk, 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 pyk. Zwiększymy armię i może uda nam się jeszcze jeden stworzyć. Dobra, to regiment kozacki będzie na Zaporożu, żeby tak było klimatycznie. Armia tu, armia tu. A ty do Krakowa. No dobra. O, Austria wchłonęła Burgundię. Hmm. Nie, pójdziemy militarne, bo tak nam niepo-, niepotrzebne nam... No... Nie jest nam potrzebna, jak to się nazywa? Nie, marynarka, bo jej nie używamy. Pyk, trochę dyscypliny nam wskoczy, czyli będziemy mieli po stworzeniu całej tej reformy będziemy mieli sto dziesięć dyscypliny. No to nie jest zły pomysł. Zuberkun. Tu się zbuntujecie. Mhm, bo jesteście... Dobra, a jak tam sytuacja? No, tu już jest bezpiecznie. Nic nie muszę robić tak naprawdę. Okej. Z kim macie wojnę? Z Bawarii. A, pomagają sobie Bawarii. Ale... Będziemy mogli zaatakować tych? O, będziemy mogli ich zaatakować. Weźmiemy te mniejsze główienka do pomocy i sp-, spróbujmy, wiecie co? Spróbujemy... A nie brakuje nam jednej armii? A, wiedziałem, że ktoś mi zaginął.
Yy, oczywiście ru-, ru-, ruszamy tutaj. Jak nie możemy bawić się w mechanikę cesarstwa, to chociaż naszym wrogom nie ułatwiajmy sytuacji i po prostu ich zmasakrujmy. Tak jest. I po tej wojence będziemy mogli kończyć. O, Francu-, Francuzi niech wejdą z drugiej strony. Dzięki temu oni zdobędą trusa. Oj, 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 oj. Daliśmy radę, bo nasze posiłki przybyły. Dobra. To idziecie oblegać. O! Już przeprowadźmy tą reformę do końca. Dajmy do militarne. Bo chyba, no, o to się nie musimy martwić. Pójdziemy, żeby przeprowadzić reformę wojska do końca. I z kim my walczymy? No, tam z połową cesarstwa, znowu z południem. No to głównie Austria, dlatego. Więc po prostu... O, chyba ktoś zostanie wymazany. Będę mógł dać jako nowego elektora kogoś. Może Rygę damy? <laughs> Było zabawnie, <laughs> byśmy dali Rygę. Byśmy ją tak... O, mają sojusz z Moskwą. <laughs> Haha. A wy to jesteście pajace. No dobra. A z tym z gównem na południu mamy? Nie, nie mamy. No dobra, więc ty tu. No dobra, więc ty, ty, tu, tu i tu pójdziesz. A ty pójdziesz tu, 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 tu. I wy się już bawcie. No dobra. A, a jeszcze mam sobie jedną wolną armię. Dobra, niech sobie będzie. Wróci sobie do Warszawy, będzie s-, A my dalej nawracamy. No mówiłem, że my bardziej Pogan lepiej traktujemy niż yy, teorii braci w wierze. <laughs> W sumie Augsburg tylko ci przyszedł na pomoc. A to jesteś... A gdzie jest ten Augsburg? Dobra, nieważne. Dojedziemy cię i tak. O, możemy ich wysłać na południe. Bo ta armia austriacka nie wie, co ma ze sobą zrobić. Widać. O, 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 reformy wojskowe dały radę. Doskonale. A może byśmy sobie zajęli wybrzeże? No dzięki temu byśmy mogli... O, o, ładne, patrzcie jak Prowancja ładnie zaszalała. Uuu, ktoś wykorzystał sojusz z Francją. To dobrze. Prowancja też widzę, że jest kurwa wszędzie.
A jak ten nasz ziomeczek? Zdobyli go? Gdzie, gdzie ty? A gdzie ty w ogóle jesteś? Jestem ślepy. A, to jest... To jest to. No to się nawrócimy. Bo byśmy mogli na Wenecję sobie iść. I, na, i wiecie... Mm, jakbyśmy tu mieli, byśmy mogli Raguzę wtrącić. Uuu. Byśmy byli trochę rozciapani. Co to jest? A, nie wykonuje zadania, bo się boi ten, wroga. A, zabawne. No dobra. No to idziemy na Kraków. Ale nie mają z nami szans. Ja pierdzielę. No, ten autor, autorytet cesarski nam do niczego nie jest potrzebny. Nie, w życiu. O! Ktoś tu może stworzyć klejmika. No dobrze. A, ci nie ma... O, dajmy Raguzie. Raguzę. To, no, to, to jest bez sensu, że Raguza nie ma Raguzy. Dobra, wojna z Austrią widzę, że poszła do, dokładnie po mojej myśli. Augsburg sobie nawrócimy, żeby mieli problemy wewnętrzne. <laughs> No, już nie ma co na, na razie na to patrzeć. No musimy tylko czekać na tą wojnę religijną, bo nic więcej nie zrobimy. No, dajmy dwie prowincje do Roman Empire. Zobaczmy, jak się ładnie prezentuje w ogóle. No pięknie, nie? Pyk. Mamy tą nową instytucję. Hmm, może byśmy zaczęli boostować. Hmm, hmm. Hmm. No, no, no. No dobra. Mogę zakończyć Unię z, to, z tym? Mogę. To by było wszystko. I zobacz, a ja, a ja w teorii mam tutaj misję, nie? To może zakończmy? I byśmy potem zaatakowali Węgry i włączyli do cesarstwa. Uuu. No dobra, więc Węgry wyzwalamy. I, i, i mieliśmy tą prowincję, nie? Tak jest, tak jest. O, o. A możemy oddać już ten, Dalmację, czy dupa za dużo? Raguza za dużo. Ale możemy jedną prowincję sobie Czechom oddać. Ziomeczkom.
No, chyba... O, o, i możemy to, nie? Tak, tak, bo jesteśmy cesarzem, więc możemy takie robić. <laughs> Jest chore z wyrolstwa. O, o, o. Dobra, to wywróćcie na razie. No. I teraz ziomeczek. I mogę ci? Expanded? Czy nie? Powiedz, za duży jesteś. No dobra, może musi skończyć się truce. Kogo obchodzi relacje z Moskwą? No dobra, więc yy, wy do Zaporoża, wy do Gdańska, wy na Wilno. <coughs> Dobra. Wy do Kijowa. O, patrzcie. Ktoś się wyzwolił. O, ktoś ma wojenkę. I potem bym mógł... Czyli chyba muszę mieć claimy. No dobra, no... Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Więc tak. Więc tu zróbmy armia Prusy. Armia Korona. Armia Ruska. A, y, armia Kozacka. I tu będzie armia Litwa, tylko akurat małe są problemy techniczne, jak widzicie. O, ale mamy generałów, nie? Idealnie by wybuchła wojna religijna, ale się nie chcą powstać. Kutafony. No i armia Litwa. Armia Litwa. O, możemy kogoś... To ma terytorium. Bawaria. O! Byśmy trochę mogli Bawarii wpierdzielić. I ją okroić. Tylko to by zwiększyło... Nie, nie, na razie. I armia... Armia Litwa, no dobra. Dajmy to. I może byśmy zboostowali, tak sobie pomyślałem, że skupimy się może na boostowaniu Gdańska, żeby, wiecie, była większy handel z tego. Tu się mają się ktoś zbuntować, ale to Palatynat będzie miał problem, nie ja. Dobra, widzę, że dochody są. A.
No dobra, jeden nam został. dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Dobra. Bo po dwa... O Jezu. dziewiętnaście, osiemnaście. Chyba za dużo będzie, nie? A, bo tu jednego brakuje. Dobra. I możemy kolejną armię powołać i reformę zrobić. Minimum. Chyba to nam, to nam się jako Polska bardziej przyda, jako Rzeczpospolita raczej. Mimo, że, ale mimo mamy, patrzcie, jak mamy dużo jeszcze. Dobra, do zagospodarowania. I możemy stworzyć kolejną armię. Więc nie widzę problemu, żeby zacząć tworzyć magię. Chciałbym zobaczyć, wykonać misję dla kozaków. Zobaczmy, czy możemy na razie, czy jeszcze nie. A możemy już. No to dajmy kolejny Zaporoże. O. I teraz zrobimy yy, raz, dwa, trzy, cztery. Na razie potem będziemy zwiększać działa głównie. Dobra, i trzeba pobudować więcej tych, bo będziemy mieli poza ten. Pyk, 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 pyk. Dobrze. Niech ta misja dla tego się wykona, na spokojnie. Pyk. A w ogóle, no właśnie, nie głosowałem w tym, nie? A, beze mnie zrobili. I co, w co poszli? A, obecny papież poszedł w, w całkowitą konfrontację z, z, no, z, z, z heretykami. A to ciekawe. Zadanie wykonane, nie? Tak jest, zadanie wykonane. O, i dzięki temu możemy wziąć ziemię. Pyk, doskonale. A co to jest pędza? Pęz... Py. Pęz... Co to jest za ten, prowincja? O! Oni by chcieli ten terytoria. No bo to nas nie inter... Brandem... O! Podobają mi się misje kozaków, ale już zajmiemy się nimi dopiero w, w następnych odcinkach, bo ten jest za długi, więc mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za poświęcony czas i widzimy się w kolejnych perypetiach cesarza Polski w, w tej cudownej grze. Nara!